Dzisiaj biorę kapelutek na dworzu. Będzie słonecznie. Wczoraj byłem z Zbigniewem w jeziorze, to mam pies opalony jak normalnie mudzin. Także się ciapeczka będzie. I myk, jest kapelutek. Myk. Hej. Lecim nad morze. Myk. Hej. Lecim nad morze. Tadam. Wiatr wieje, ale się wbijam do wody. Ja jeszcze na brzegu. Zaczynam od polmosa. Takiego ładnego. Myk. Do kieszeni. Się, się nie znam, ale chyba jest bursztynek. Myk do torby. A tu jest sygnał gdzieś. Ha, jest pieniądz. Jest pieniądz. dwa tysiące pięć. dziesięć groszy. Chwilę potuptam na brzegu, a wtedy wbijam się do wody. Patrzcie teraz. Tu było dziesięć groszy. A tu mi migło coś w kolorze monety. I mi migło. No, jest. <laughs> Haha, Ziko! Złoty dziesięć na brzegu. Złoty dziesięć! Chłopaki w wodzie, a ja po plaży. Cztery minuty na brzegu jestem. Patrzcie teraz. Druga złotóweczka. dziewięćdziesiąty czwarty. No dobra. dwa dziesięć. Jest, jest kolejny sygnał. Jest jeszcze sygnał. Tak to słychać. <laughs> Haha, ale czad! Ale się posypało. dwa tysiące osiem. Dobra. Szukam dalej. Jest kolejny sygnał na... Grzebiemy. Znaczy ja grzebię, wy patrzycie.
No, mogłem łopatkę wziąć. Ale piszczy ładnie. Jest. Patrzcie teraz. trzy sześćdziesiąt. I jeszcze szukam. Na kola. <laughs> Jest sygnał. Ja pierdzielę. No to się tutaj posypały. A tu jest. <laughs> Ale ogień. Ale ogień. dwa dziewięć. Daty rosną. Dobra, jeszcze. Już? Po wszystkiemu? Jeśli to na bok. Dobra. To się chwalę teraz. Z jednego podejścia. Patrzcie teraz. dwa, pięć, sześćdziesiąt. Znaczy dziesięć groszy, był gdzie indziej. pięć pięćdziesiąt z jednej dziury. No nieźle. Myk. Do wody zaraz. Normalnie depozyty, patrzcie teraz. Tu były te pięć pięćdziesiąt, tu gdzieś to leży. A obok <laughs> nówka złotówka dwa tysiące osiemnaście. Ktoś tu zaszalał. Dobra, jeszcze tu przeczeszę. Depozycik się trafił. To wszystko się działo w tym miejscu. Tu jest sygnał. No to kopię. A mogłem sapereczkę małą wziąć. Zawleczka. Jest. Nóweczka zawleczka. Jest makaron. Myk. Dobra. Coraz później do wody wejdę chyba, bo jak tutaj na plaży dają monetki, to potuptam. Także tak. Tak to mogę szukać. sześć czy ileś złotych za Polmosa. To się opyla. Myk do saszety. Obok Polmosa. Myk. Dycha. Całkiem nówka sztuka. Dżemik. Dżemik albo coś. I dwadzieścia G. Roku pańskiego dwa tysiące dziewięć. Chłopaki są tam daleko w naszym Oceanie Bałtyckim. A ja jeszcze tu tam na brzegu.
I myk, mamy pięćdziesiąt groszy. dwa dziewięć na wierzchu. Jest kasiura. Jeszcze nie wchodzę do wody, jeszcze nie. Czekam, aż tam któryś z nich trzaśnie golda. Duży Zbigniew jak zwykle ma pokostki. Wszędzie jest płytko dla niego. Czekam na info o jakichś fantach od nich. Jest tu kolejny sygnał. pięćdziesiąt groszy. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Niezła akcja z tymi datami. Lata dziewięćdziesiąte. Także wyrzuciło może chyba te monetki. Może, może, a może nie może. dwa osiem. Jarek przyjechał z Gdyni. Idzie po sprzęt. I będzie tuptał na piasku chyba. A tu wpadło dziesięć groszy. I myk z takiej jamy. Tu było dziesięć groszy obok. A tu jest pięć ziko. Nowożytne. Takiej patynce. dwa tysiące dziewiąty. Git majonez. pięćdziesiąt. dwa piętnaście. Myk. Kolejne pięćdziesiąt. dziewięćdziesiąty drugi. Pierwszy sygnał z wody. Takie coś. Nie wiem co to. Coś takiego. Ciężkie to to jest. Jakieś coś. Jest monetka. Jeden grosik. A przed chwilą w jednym sicie, w jednym rzucie. W sumie akurat na plaży, gdzie się ludzie kąpią. Takie cuda wyszły. Dwie sztukensy w jednym sicie. Myk. Taki myk. Takie coś. Zbigniew przyszedł na bajerę. Pochwalić się fantami.
Nio. A ja wywalczyłem wygłą, wygłą łyżkę. Z Gliwic, tej Gliwice.
Ale się lepiej zjadło, taka przegubowa.
No. Gliwicka łyżka. Dobra, myk. Ho, Zbigniew mi przestawił Garretta, nie? I dosłownie pierwszy sygnał, ty.
No, brawo ty.
pięćdziesiąt trzy, mówię zawleczkę kopnę, nie? Ho, ho, ho.
Brawo, brawo pan. Ale sito to trzymaj.
Panie.
Ale wygła, zobacz.
Wygła, może ja ją potraktowałem.
Nie, potem podeptali lekko.
Ho, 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 ho. Jak zawleczka biło, bez kitu, nie? Jest punca.
Nawet wie.
Dwie nawet, ty. Jaki czad. Ho, ho, ho. Na brzegu. Ale jazda. Jarek, Zbigniew mi zrobił twoje ustawienia, nie? Przestawił mi Garretta, wiesz, tam, żeby to po te, żeby nie szumiało. Ja mówię, i tak w tym śmietniku monety są, nie? Patrz teraz, na zawleczkę biło. <laughs>
Ile tu zawleczek niby miałem, ja w ogóle się po to nie schylałem.
Ale ja... Nie, nie, nie. Zamieniamy się?
Nie, ja mam dość ja.
O kurde, dobra. Kopię dalej te zawleczki. Po tym złotku pięć grosików. Myk. pięć osiem trzy próba tam jest. Zbigniew doczytał. Jest waziko. I za chwilę spróbuję tego fruwaka odpalić. Coś nagrać, ale bez dźwięku, bo tu jest hałas. Spróbuję jedną scenę wrzucić z lotu fruwaka. Pół kilo ołowiu. Nieźle.
Ale Piotr, patrz.
Właśnie o to chodzi. Chodzimy tutaj, w tym.
Ty, ale strzał.
To weźmy nacisnąłem pod słońce.
Ale ty, sreberko.
No. Słońce idzie? Nie ma, tam jest słońce.
Poka, poka.
Czego wyczyścić?
Ale ty, gratulation. Złoto Bałtyku przytuliłeś. Pięknie. Ale strzał.
I tylko blisko, ty.
Kurczę. Rozwaliłeś system.
Chyba ty.
Nie no, super. Ale czad. Zbigniew bursztyn trzasnął. Wow, wow, wow.
Złoto Bałtyku.
Super. Jarek do pit stopu zdepnął z miedziuszką. Panie. Kilogram.
No kurde.
piętnaście ziko, albo osiemnaście nawet chyba.
Bierze, ja tam tego nie robię.
Nie, nie, no bierz panie, to jest... A Zbigniew to jakiego trafił fajnego bursztyna.
Nie będę jechał. To, wiesz, ale była obok moneta, nie? I tak wiesz, biła jak mówię w młotek, kurde.
Młotek. Jest człon, zobacz.
Młotek.
Ty, ale Zbigniew trafił fanta, człowieku.
Trafił.
Zobacz. Pokatera.
Faja meskowany.
Patera. Ty, złoto morza normalnie, czy jak to mówiłeś?
No to Bałtyku.
Bursztyn?
Bursztyn z wisiorem, człowieku.
A.
Jeszcze nie, nie znalazłem. Znaczy ja mam pierścionek jeden z jeziora, ale...
Ale to nie. To jakieś srebrze, tak?
No, taka...
Cholera, pokładam gdzieś zakopane.
No on się wstydzi teraz, parą plecami teraz. Dobra, ja stanę na palcach. Jeszcze nie dam rady. Podsadzisz mnie? Patrz, on supo.
Skakuj na barana.
On supał, on tam ma to złota pochowane. Pokaż, on tu suple.
Czekaj, bo nie w tej torbie.
On ma w buta wsadzone.
Dobra, dobra, ja ci wyjmę. Ja ci wyjmę.
Tara!
Tada, to nie to.
<laughs> To nie to.
To ja pauzuję, bo to potrwa. No i strzał.
To srebro będzie, co?
Sreberko, no. Ale strzał. My pogadali z chłopakami. Pierwszy sygnał od wejścia do wody jest pięć ziko. Takie ło.
Tutaj jest pięć ziko. Zbigniew ma fajne trafienie, super. Nie ma śmieci? Zbigniew się zamienia ze mną. Ja biorę eksa. A Zbigniew mówi, że idzie garetem śmieci nazbierać trochę.
No nie mam.
Bo nie ma. Dobra, to teraz złota, panie, nie?
To śmieciowe.
No, tam muszę go zbalansować, bo jest przerobiony na sucho, nie?
Na złoto tylko.
Nie, na suchy piach. Dobra, ja zakładam eksa i jeszcze będę tuptał. Do wody idę. Muszę się przeładować, bo mam pełną torbę. A chcę iść na głębszą wodę. Także przesypię trochę śmieci do plecaka. I dzida do wody. <laughs> Przeklnąłem do chłopaków, bo patrzcie jaki strzał. Dwa, dwie pięciozłotówki w jednym trafie. Tego jeszcze nie grali. <laughs> Ale czad. dziesięć złotych, kurde, na... Dobre ty. Tak jeszcze nie miałem. Dobrze, szukam dalej tutaj. Jestem z eksem. I dwie piąteczki leżały tam. No już teraz tego to jeszcze nie grali. Patrzcie teraz. Trzy piątki koło siebie. <laughs> Kurde. A dopiero co kieszenie opróżniłem, bo nie miałem miejsca. piętnaście ziko w jednym dołku. Znaczy głęboko dosyć. No ale tak, taki hajs, normalnie dzień dziecka dzisiaj jest. Nie? Dzisiaj jest dzień dziecka. Elegancja Francja. Tadam! <laughs> dwadzieścia ziko w jednej dziurze. Ty, może tu jakaś kasa fiskalna się zepsuła komuś z kajaku.
Wam zrobił.
Ktoś bam zrobił. Tu się chwalę właśnie, te cztery piątki wyszły w jednym miejscu. <laughs> Ale jazda, bez trzymanki. Szukam dalej, bo jak tutaj piątki wychodzą, to są grube kotlety.
Jak grzyby.
Tak się jeszcze nie zdarzyło, Piotr mówi. Jest piąta piątka. <laughs> Kurde, ale jazda. Ale jeszcze są sygnały, nie? Tu już jest dwadzieścia pięć ziko. dwadzieścia pięć ziko w jednym miejscu. I są kolejne sygnały. Dobra, myk. Jak będzie jeszcze jedna piątka, to już nie będę pokazywał, bo to już przegięcie pały jest, nie? Albo pokażę. Zbigniew z brzegu krzyczy, że ma popitkę, a tu jest szósta piątka. A ta już taka zarośnięta bardziej jest. Wyłaź tu. Kumacie to? <laughs> Kurde, Piotr, chodź tutaj, jest depozyt jakiś. Trzy dychy. <laughs> Zbigniew mówi, jakie okulary znalazłem, ale zobacz, ze szkłem pobitym, wiesz? Takie okulary jakieś, miedziane. Oksy. Zobacz, jeszcze obok szkiełko pobite jest.
Taki bajer, poka poka.
Paje, paje.
Oj, ale wylatane.
Wylatane jak te lala. Czego muszę szkło pozbierać?
Ale wykrywa twierdzi.
Myk, myk, myk. Jest jakiś łańcuszek z jakimś medalikiem, ale powiem wam, że nie wiem, co to jest.
Może być sreberko, ale to się sprawdzi. Ale poleżało trochę już tutaj. No ale jest fancik jakiś tam. Medalik chyba aluminiowy. Łańcuszek chyba też, ale to do I D pójdzie. Być może srebro. Takie coś. Zbigniew krzyczy, że mu chyba na kapsle Garretta ustawiłem. A po tym łańcuszku dwa ziko wpadło. Już jesteśmy na podsumowanku. Piotr jeszcze w wodzie. Zaczniemy od fantów Jarka. Jak to Zbigniew mówi o młotku? <laughs> Przyjechał z Gdyni po młotek, no. Przyda się. To jest twoje pięć groszy? Twoje.
Nie.
Monety
Jarka.
Jarka. No i w tyle moneta, kawałek harmoniki, no i miedziuchę. Około kilograma. Już też jest hajs. Idziemy do Zbigniewa. Ile liczyłeś? Dziewięć. A to to kurde co?
sześćdziesiąt.
Fornicy, co za kraj, panie?
Forint. sześćdziesiąty dziewiąty.
No. Co to jest? Nepo coś tam. No, nie widziałem takiej monety. Pięć.
pięć groszy sześćdziesiąty drugi.
Pięć grosików, sześć, dwa lata sześćdziesiąt. A w nowożytnych ile miałeś? A, no to dobra.
dziewięć sześćdziesiąt.
dziewięć sześćdziesiąt, ale fant dnia to jest w ogóle to.
Chyba.
I tak wyglądają bursztyny, jak się na plaży, tak szuka?
Tak.
Kurczę, nigdy ty na bank minąłem nie jeden raz takie coś. Bursztyn w srebrze, super. Super fant. Mogę koło swoich położyć?
No, ewentualnie.
Nie, ewentualnie. Dobra, u mnie przeliczymy szybko. To są sześć piątek było w jednej dziurze. dwa, cztery, sześć, tak i dwójka. Czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Może mógłbyś mi pomóc? <laughs>
sześć, osiem, dziewięć.
Zbigniew policza, a ja wam pokażę łańcuszek.
pięć dychów masz.
To jest ten łańcuszek, to jest sreberko. A to nie wiem, ty, to, to jest... Nie wiem, ty. Na wagę? Dosyć waży, ty.
Na wagę to co możesz to wziąć.
Na wagę to sobie miedziuchy mogę wziąć. Nie, no srebro będzie, ty. No to jest biżuteria. No monety jeszcze przeliczę. Tutaj dzięki Zbigniewa ustawieniom.
Fan dnia.
Fant dnia. Pierścionek. Tu jest epoka lodowcowa. Wziąłem, bo od pasorożca chyba to jest. Także czekamy na Piotra jeszcze i się zawijamy. Filmiki z tego fruwaka są... Aha, tu są jeszcze śmieci. Tak, tak. Nie wyciągam ich, bo one pojadą i tak do utylizacji, a tu nie ma śmietnika. Filmy będą bez dźwięku. Nie miałem licencji, <laughs> żeby latać. Tak to wygląda. No już jestem. U mnie w monetach jest pięćdziesiąt cztery ziko. Jeszcze czekamy na, na pięć osiem trzy, tak?
pięć osiem trzy. Tak.
Czekamy jeszcze na akcję od Piotra. I tak to się dzieje.
Zbigniew! Zbigniew pokazał pozycję. Słuchajcie, my się już zwijamy. I Zbigniew, ja mówię, idź po to złoto z tym MyLabem. Jest znak sygnał, że jest gold. Dojdę do niego, pokażę. Tada!
Tobie ręce tak?
Czy mi się ręka trzęsie, czy mi się wydaje?
To miecz jeszcze.
Jest mistrz. Kurde, panie, jest mistrz. Jest mistrz.
Biały z tym.
Wow, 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 wow.
Uuu.
To ci powiem. A co powiedzieliśmy pięć minut temu?
A chciałem iść do domu. Po złoto i do domu.
No, idź z tym MyLabem. Super, mistrz. Mistrz, mistrz, mistrz. Rewelacja. Piotr nie dowierza. Nie dowierza. Excalibur. O, rewelacja. Wywiad przeprowadzany z dużym Zbigniewem. On się teraz poplątał. Opowiedz, jaki sygnał dawało to złoto. <laughs> No bo tak MyLab ma fajne, specyficzne sygnały.
Jo, takie jakieś może.
Ale porównywalnie do indyka, czy... Yy, jeszcze raz zaprezentuj, bo to...
Takie bardziej o, takie. <laughs> Nie, nie trzeba.
Bo u mnie to było na kapsel.
Jak kapsul to ciężko by.
Super, super mega M C. Zawijamy wroty.
Do następnego. Dostałem od Jarka obrączki. Się przydadzą do kolekcji. Super, dzięki. Tu jest jakaś starsza. dziewięćdziesiąty szósty rok.
O, która, bo tu zaraz połowy nie znajdę.
I teraz jest tak, sreberko od Piotra tutaj. P R L-ki, długopisy i monetkach. No co pozbieraliśmy? dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ty zdychę masz.
Tak mi się wydaje.
Zdycha będzie. Także tak, i sreberko. On poleżał też trochę.
Tak, to P R L jest.
Ale czad. Ma punce właśnie ciekawe jak to widać. No i git majonez. Także pokopane.